Dowódca uroczystości, druh Arkadiusz Kaczmarczyk, wprowadzi poczet sztandarowy Oddziału Powiatowego Z O S P R P w Wieruszowie na uroczystość.
Pododdział baczność! Na prawo, patrz! Poczet sztandarowy Oddziału Powiatowego Z O S P R P w Wieruszowie wprowadzić.
Poczet sztandarowy w składzie: członek zarządu oddziału powiatowego, komendant gminny Z O S P R P w Branicach, druh Robert Pilarz, dowódca pocztu. Członek Z O S P R P w Wieruszowie, komendant miejsko-gminny Z O S P R P w Wieruszowie, druh Radosław Górecki, sztandarowy. Członek zarządu oddziału powiatowego, prezes O S P Niemojew, druh Arkadiusz Dębski, asysta.
Pododdział baczność! Pododdział spocznij! Pododdział spocznij!
Zarządu Głównego numer dziewięćdziesiąt trzy łamane przez dwa tysiące dwadzieścia cztery z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Oddział Powiatowy Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Wieruszowie został odznaczony brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Za wie-, za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczeństwa i Rzeczypospolitej Polskiej. Uchwałę podpisał prezes Zarządu Głównego Związku O S P R P druh Waldemar Pawlak.
Pododdział spocznij!
W imieniu Prezydium Zarządu Wojewódzkiego dekoruję sztandar Zarządu Oddziału Powiatowego w Wieruszowie brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
Poczet sztandarowy do szyku. Stąp! Pododdział baczność!
Cieszę się z tego odznaczenia. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia przede wszystkim. Bardzo serdecznie gratuluję. Cieszę się z tego odznaczenia, bo to jest wielka zasługa i na pewno wielka praca Pana. Dużo zdrowia przede wszystkim.